Gość Radia Płońsk.
Już czwartek, dwudziestego pierwszego marca, data od lat kojarzona z pierwszym dniem wiosny, ale i dniem nieco wolniejszym od zajęć w naszych szkołach. Tym razem z nieco inną inicjatywą wychodzi społeczność szkoły podstawowej numer trzy imienia Stanisława Wyspiańskiego w Płońsku, która wypowiada wojnę smartfonom. O tej bitwie porozmawiamy dzisiaj ze szkolnym pedagogiem Anną Leszczyńską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sama nazwa Dzień bez smartfona niesie ze sobą nutę takiego przerażenia. Problem jest aż tak poważny, że trzeba organizować specjalne wydarzenia.
Nadmierne i szkodliwe używanie telefonu komórkowego staje się coraz poważniejszym problemem wśród młodzieży. Problem jest coraz bardziej widoczny również w szkole. Telefony ewidentnie przeszkadzają, przeszkadzają chociażby w trakcie przerwy. Uczniowie zamiast korzystać z tego czasu i rozmawiać ze sobą, najczęściej grają w gry albo piszą do siebie es em esy.
Co przygotowaliście na czwartek, na ten pierwszy dzień wiosny? To będzie specjalny dzień, rozumiem.
Tak, wypowiadamy wojnę smartfonom, tak jak już pan wcześniej wspomniał. I ten dzień będzie takim wyjątkowym dniem w naszej szkole. Od jakiegoś czasu w naszej szkole są organizowane takie klasowe dni bez smartfona. Teraz próbujemy wyjść z tą inicjatywą do całej społeczności szkolnej. Chcemy uatrakcyjnić przerwy naszym uczniom, więc będą to bardzo aktywne przerwy. Będzie otwarta sala gimnastyczna w czasie długich przerw dla klas cztery sześć oraz będzie udostępniony sprzęt sportowy. Na korytarzu będą stały stoły do ping-ponga. Aby uatrakcyjnić przerwy tym najmłodszym, panie z nauczania zintegrowanego przy pomocy chętnych uczennic z klas starszych będą uczyły dzieci tańca zumby, tańca belgijskiego i innych układów. Dodatkowo w ramach akcji w każdej klasie odbędą się lekcje, na których uczniowie dowiedzą się między innymi, jakie są zagrożenia wynikające z nadużywania telefonów komórkowych, z czego mogą wynikać i jaka jest skala zjawiska wśród uczniów. Uczniowie będą uczestniczyć też w plenerze malarskim z wykorzystaniem sztalug na podwórku szkolnym. Będą również atrakcje w postaci malowania ściany, będą żywe szachy, będzie rozgrywana partia szach na dużej szachownicy za pomocą uczniów wcielonych w figury szachowe.
A co dalej? Jeden dzień bez smartfona to chyba trochę za mało.
Dlatego my już wcześniej tutaj, tak jak wspomniałam, są zorganizowane w szkole klasowe dni bez smartfona, a teraz uczniowie występują w roli badaczy. Jest postawione pytanie, czy jesteście pokoleniem pochylonych głów? Czy my jesteśmy pokoleniem pochylonych głów? Dlatego zobaczymy, jakie będą efekty naszej zebranej pracy badawczej.
Szkoły publiczne nie mogą chyba w swoich statutach zawierać zakazu przynoszenia elektronicznych urządzeń, laptopów, smartfonów i tak dalej.
Jak chcecie no dalej z nimi walczyć, bo to chyba też jest w gestii rodziców, żeby nie wyposażali dzieci w najnowsze elektroniczne urządzenia.
Od zawsze wiemy, że jest tak, że to przykład idzie z góry, tak? Jeżeli my ograniczymy korzystanie z tych telefonów w domu, pokażemy inne możliwości. Tak samo my w szkole, w kontekście uatrakcyjnienia tych przerw. Miejmy nadzieję, że uczniowie zobaczą, że można zupełnie inaczej spędzać ten czas wolny swój.
No a smartfony mimo wszystko no, mogą być używane no, w tym pozytywnym znaczeniu. Są doskonałym źródłem wiedzy. Czy macie jakiś zamiar wykorzystać też te smartfony jako pomoc naukowa podczas lekcji?
Korzystamy z komputerów na lekcji. Są wykorzystywane również tablety podczas zajęć, tak? Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o smartfony, no nie jest to konieczne.
Pierwszy dzień wiosny już w czwartek. Pogoda może jeszcze nieprawdziwie wiosenna, ale odpowiednia, by wypowiedzieć wojnę smartfonom, tak jak ma to zamiar zrobić Szkoła Podstawowa numer trzy w Płońsku. O pomyśle rozmawialiśmy dzisiaj z Anną Leszczyńską, pedagogiem szkolnym. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.